Siemanko widzowie! Dzisiaj nagrywamy z samolotów. Nie wiem, czy wam się może spodoba, może nie. Dam wam parę tipów, jak ktoś gra. A jak ktoś nie gra, to sobie pozna tą grę. Więc nie wiem. Może komuś się spodoba akurat. Fajnie by było, to byśmy mogli razem pograć, jakby się komuś spodobała. I specjalne pozdrowienia dla mojej siostry. Ma dzisiaj imieninki, więc zostawiajcie łapki w górę dla niej. Tutaj, o, załadowało się. Okej, lecimy do gierki. Okej, widać już. Wszystko słychać dobrze? Yy, tak, kontynuuj. Dobra. To jest, zlagowała mi się gra. Okej, połącz. Dobra, lecimy. Pokażę wam jak... Ja jestem w to w sumie dobry. Yy, o, bombowiec. Wygraj bitwę lat... O, chętnie wykonam tą misję. Okej, to jest bombowiec. Yy, czekaj, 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 czekaj. Yy, dzisiaj nagrywam bez kamerki, jakby co. Więc nie piszcie mi w komentarzach, że ej, Max, czemu nie ma kamerki? No, dzisiaj nie nagrywam z kamerką. No, taki mam samolocik poziomu trzeciego. Yy, to jest myśliwiec, a gdzie jest bombowiec? Yy, myśliwskie, czy, myśliwskie, wie, myśliwce wielozadaniowe, myśliwce, myśliwskie ciężkie. O, bombowce, tu. Okej. Okej, i ja bym chciał go kupić. Kurde. Za mało trochę mam. Dobra, polecimy sobie nim. Duży samolocik, fajny. Lecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Co? Jestem ciekawy i jak będziecie zaczy... No i naprawiłem sobie mikrofon, więc powinno mnie lepiej słyszeć. Lepiej powinno mnie słyszeć po prostu. Nie trzeba będzie tak jak na poprzednich odcinkach. Nie trzeba będzie podgłaszać na maksa. A teraz mi się gierka ładuje, dlatego jest czarny ekran. I trochę będzie słychać strzały i... Czekajcie, ja może sobie ściszę komputer trochę. O, w sumie nie. Podgłaszam na maksa. Dobra, ściszę sobie. Tak na osiem. Okej. No, koniec już walenia w klawiaturę. Dobra, lecimy na Garrisonik. Które jest lepsze? A, to samo. Dobra, lecimy. Garrison. Na Garrisonik lecimy. Dobra. Kur... Kurczę.
Hmm. Oj, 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 słabo, słabo, słabo. Dobra, lecimy. Okej, nice. Dobra, lecimy na garizonik. Dobra, nie, trzeba wycofać atak. Trzeba zrobić unik. Uuu. Nie jestem może w to najlepszy. I nie umiem w to tak dobrze grać. O, dobra, dobra, dobra. Dobra, lecimy i w ten stateczek walimy. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, nie, ja chyba wychodzę z tej gierki. Zły samolot wziąłem do tej misji. Kurde, trzeba uniki robić. Dobra, raz padnę i lecimy. No nie do wody. Dobra, lecimy. Do tą bazę. Dobra, obrywa na odległość. Kuń mi się przegrzała, zaraz spadnę. Dobra, tutaj jakiś samolot przeciwnika. Lecimy na ciebie, typie. Siu. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Zmiana kierunku, zmiana kierunku. Spadamy, spadamy, spadamy. Dobra, turbo do ładowania. Dawaj, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Koniec z tobą. Panie Janczarze. Na ogonie mi siedzi chłop. Siupi do góry, do góry, do góry, do góry. Jest, dobra. Wymanewrował, wymanewrował. Dobra, nie, ja wychodzę chyba. Nie, wychodzę z tej giery. Zły samolot wybrałem. Więc niestety nie wyszło. Samoloty. O, dobra, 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 już. Dobra, wezmę sobie go. Albo go. Nie, go wolę. Czwóreczka. Lecimy. Nim się będzie fajnie manewrowało.
Ale fajne bomby. Może kiedyś zdobędę taki bombowiec. A nie wiem, nie wiem. Może kiedyś później. Może kiedyś to będzie, może kiedyś nie. O, zastopowała się kolejka. Okej, minuta pięćdziesiąt. Nie wiem, czy mi się chce czekać. Zaczekamy do minuty. I nie będę czekał minuty pięćdziesiąt. Yy, więc... Jakie mam... Ej, dobra. Trudno to będzie. trzy tysiące aż punktów. Uuu, to będzie dużo. Dobra. O, idealnie się załadowało. Okej. Okay. Okej, lecimy tutaj. Zaraz y, zrobimy. Mam nadzieję, że my to pierwsi zajmiemy, bo nie chcę, żeby oni to pierwsi zajęli. Dobra, czekajcie, podgłoszę sobie trochę życie. Nie życie, tylko gra. Tak na dwadzieścia. Okej, dobra, zaczynamy. O nie, trochę za głośno. Dam tak na szesnaście, dobra, powinno być ok. Dobra, lecimy. Dobra, zaczynamy. No i to jest o wiele lepszy strzał. Piramida! Ty. O, typek też strzela. Pozdro. Y, o nie, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Trzeba będzie to wziąć na parę y, razy. Okej. Będę musiał to wziąć na parę razy. Dobra, lecimy, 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 lecimy. On ma lepszy manewr, ten samolot. Dobra. Gdzie tutaj musimy... O, już zajęliśmy. Spoko. O, tutaj jeszcze mamy przeciwnika jakiegoś. Co jeszcze istnieje. Nie, dobra, on już nie istnieje. Ej, zbugowała się grafika. Dobra, lecimy.
Szkoda, że w tym samolocie jest takie krótkie doładowanie, ale okej. Może być. Dobra, tam spada typek, dobrze. Dobra, tam walimy. Dobra, przejęliśmy. Przegrzałem trochę broń. Okej, okej, okej i... Dobra, przejęliśmy to. Kurde, lotnisko przejęli. Dobra, garnizon im przejmiemy. Tam mają garnizon. Okej. Spróbujemy przynajmniej im przejąć to. Nie wiem, czy się uda. Czy się może nie udać. Raczej mi się samemu nie uda. Bo kurde, tutaj mocny mają obiekt. Już obrywam mocny tutaj na początek strzały. Dobra, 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 lecimy. Manewr, poziom piąty, kurde. Ale walnąłem od drzewa. Ała, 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 ała. Kurczę, ale dobry manewr. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, nie uda się, nie uda się, nie uda się. Do góry trzeba. Nie, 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 nie. Kurde. Ach. Kurde, ale ma dobry samolot. Nie, to, to ja nie miałem szans. Nie, przegramy. Oni mają trzy obiekty, my mamy jeden. No nie, no. Pff. Rozwalili mnie. Dobra, trudno. Ale fajny samolot ma. Dobra, dajemy. Bitwa. I lecimy. Kurde, jakiś Aleksandr. Chodź tu, Aleksandr. Dobra, chodź tu. Nie interesuje mnie, czy jesteś normalny, czy może jednak nie. Interesuje mnie, żebyś mi tutaj nie przeszkadzał w pracy.
Jest. Jeden przynajmniej. Dobra, lecimy na lotnisko. Nie będę leciał znowu pięćdziesiąt kilometrów. Ajajaj. Przegramy. Nie ma szans nawet. Dobra. To spróbujemy rozwalić. Nie wiem, może się uda. Dobra, to najpierw walimy. Dobra, leć, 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 leć. Dobra, nie, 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 potężne obrażenia dostaję. Tutaj typ jakiś. Ten sam, Aleksander Dr. Dobra, nie, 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 nie. Okej, tutaj drifcik. Wieża, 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 leci. Oj. Nie no, oni mają o wiele lepszą drużynę. Przegrana. Przegrana na sto procent. Oni mają prawie połowę, a my nie mamy nawet... No mamy ćwierć, a oni nie mają po połowę. Nawet ponad. Dobra. Zajęliśmy lotnisko? Tam zajęliśmy. O, koksik. Trzy zdobyliśmy! Ej, co jest? Co jest? Dobra, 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 dobra. Nie, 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 nie. Nie ma mi nawet, nie ma, nie, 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 nie. Nawet nie możesz marzyć o tym. Kurde. Jest, poleciał. Dobrze. Lecimy. Dalej. Siema, Eniu. Dobra, teraz ty. Lecisz. Ale nie w tą stronę, co powinieneś. No dobra, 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 nie, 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 bo on mnie próbuje podpuścić tam. Dobra, lecisz stąd. Dobra, elo. Dobrze. Jest, poleciał. Dobra, wygrywamy to. To jest jedyna.
Dobra. Nie, przegramy. Jak oni przejęli, to oni mają szybciej, żeby wygrać. Dobra, leć. Spadła. Leć. Dobra. Jeden, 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 jeden. No i zostałem właśnie rozwalony. Nie mogę już wrócić do bitwy. Dobra, będę oglądał tutaj graczy moich. Dobra, nie, oni mega mocno obrywają. Dobra, lecimy. Dobra, to jest samolot, który obserwuje właśnie bombardowiec w tym przypadku. Mamy spore szanse na wygraną. Popatrzcie na górę ekranu. Yy, ma zniszczone skrzydło porządnie, ma silnik rozwalony i z tego, co ja tutaj widzę, to płetwy. Tak, to się nazywa płetwa. I dokładnie mają zniszczoną, popatrzcie tylko. Okej. Ojej, ale, ale fajne. Chciałbym się w takim wykąpać. Tylko żeby nie zginąć, no nie? Dobra, lecisz. Miejmy nadzieję, że to wygrasz, zbombarduj to. Jest! Jest! Wygrana! Dobrze. O, wszystkie samoloty zniszczyliśmy. Okej, nice. dziewięć minut też to trwało. Oh my god. Dobra, wygraliśmy, wygraliśmy. To jest najważniejsze. No dobra, to chyba na tyle. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. No i to chyba na tyle w tym materiale.